Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnej odsłonie Motywacji Marcina. Z tej strony Marcin Prus i dzisiaj podyskutujemy sobie odrobinę o satysfakcji. Bardzo wdzięczny i bardzo przyjemny temat do tego, żeby można było pięknie rozpłynąć się nad tym wszystkim, o czym będziemy tutaj starali się dyskutować. Jak zwykle liczę bardzo mocno na Was. Liczę na to, że żywiołowo włączycie się w komentarzach do dyskusji. Mam nadzieję, że to wszystko, co do tej pory razem stworzyliśmy i przez ten cały cykl wymieniliśmy spostrzeżenia, dla każdego z nas będzie fajną nauką na przyszłość. Mowa o motywacji, wiecie, bo możemy się spokojnie dzisiaj troszeczkę wzajemnie pochwalić. Obowiązkiem waszym będzie powiedzenie o waszych sukcesach i o tym, co sprawia wam największą satysfakcję. Z punktu widzenia sportowego nie ma chyba większej satysfakcji niż frajda z dobrze wykonanej roboty. I nawet jeżeli byśmy przegrali cokolwiek i by nie wyszło nam zdobycie pierwszego, może drugiego, ewentualnie trzeciego miejsca, to powinniśmy cieszyć się z tego, że zrobiliśmy coś dobrze, bo ciężko do tego się przygotowywaliśmy. Jestem pewny, że każdy z Was odczuwa ogromną satysfakcję, że podnosi swoje umiejętności, nawet jeżeli mecz jest przegrany albo trening jest bardzo ciężki, już praktycznie nie mamy w ogóle energii do tego, żeby z siebie cokolwiek wykrzesać. No i u mnie było podobnie, muszę Wam powiedzieć, że sytuacja wyglądała właśnie identycznie. Wiele razy schodziłem na czworakach z hali treningowej. Wiele razy spacerowaliśmy po górach, czasem biegaliśmy i była taka sytuacja, gdy było ciężko. I to jest chyba najprostsza myśl, którą mogę Wam przekierować. Porównanie tego wszystkiego do wspinania się na górę. Zobaczcie, mamy prawo odpocząć, mamy prawo zmęczyć się, no ale największa frajda jest, kiedy wejdziemy na szczyt i stamtąd będziemy mogli podziwiać piękne widoki. I to chyba jest taka kwintesencja sportu. Wejście najwyżej jak się da, pokonanie granic własnych możliwości i zrealizowanie tego wszystkiego, co nam w sercu gra i śpiewa. Miałem taką sytuację kiedyś, kiedy byłem młodym chłopakiem, że trafiłem do reprezentacji Polski i trafiłem do tej reprezentacji Polski jako kadet. Piękny moment, tylko że nie do końca Ludzie w nas wierzyli. Wiadomo, że ta młodzieżowa siatkówka zupełnie inaczej jest postrzegana przez dorosłych niż seniorska. No ale jakże pięknie można było wrócić. Właśnie przygotowałem Wam parę takich rzeczy z Barcelony i można było wrócić z takim krążkiem. Niewielu go widziało, niewiele o nim wie, ale dla mnie taki medal był zwieńczeniem pewnego rodzaju trudu, który został wykonany i który spowodował, że zaczęto wierzyć w polską młodzież. Zaczęto wierzyć w to, że możemy odnosić sukcesy. Zaczęto wierzyć w to, że ten efekt pracy wykonanej przez jakiś czas będzie kiedyś przynosił określone rezultaty. I tak patrząc na to wszystko, odnoszę takie wrażenie dzisiaj, że wy jesteście pokłosiem tego wszystkiego, co my kiedyś staraliśmy się osiągnąć. Dlaczego? Ano dlatego, że po sukcesie na Mistrzostwach Świata w Bahrajnie i zdobyciu przez chłopców Ireneusza Mazura złotego medalu na Mistrzostwach Świata, a było to w 97 roku, czyli całkiem, całkiem dawno dla was, a bardzo nieodlegle dla mnie i kilku jeszcze chłopaków. To, co stało się potem, dzisiaj możemy obserwować tego rezultaty. Złote pokolenie Ireneusza Mazura było bardzo zadowolone z siebie i wszyscy z ogromnymi uśmiechami na twarzach wracaliśmy z Bahrajnu. A to jeszcze było najlepsze, że chwilę po zdobyciu przez nas Mistrzostwa Europy w Izraelu. Ten medal również jest u mnie w kolekcji. No ale chciałem Wam wybrać takie dwa najważniejsze, które spowodowały, że moja satysfakcja rosła bardzo w górę. Co więcej, ciężko wykonana praca oraz to wszystko, co udało się osiągnąć do pewnego momentu, wszystko przełożyło się na późniejsze działania w kadrze seniorskiej i w turniejach Mistrzostw Polski. Końcowym fragmentem mojej kariery był złoty medal z Mistrzostw Polski, który zdobyliśmy z drużyną Mostostalu Azoty Kędzierzyn-Koźle. No ale powrót był jednym z najpiękniejszych momentów w moim życiu, bo Po ciężkiej, naprawdę po ciężkiej kontuzji zaistniałem znowu na boisku w częstochowskim AZS-ie. No i tam, pokonując miejscową drużynę, zdobyłem ostatni krążek na Mistrzostwach Polski. Smutno troszeczkę, bo kariera w pewnym momencie się skończyła i zaczęła się taka naprawdę solidna walka o to, by w przyszłości można było normalnie funkcjonować, a jeszcze co wcześniej wrócić normalnie do gry. Oczywiście ta sztuka się nie udała, natomiast wszystkie te działania, które ja robię, ukierunkowane są na to, żebym był z nich zadowolony. I właśnie do tego chciałbym również i Was zaprosić, chociażby z prostej przyczyny, że każdy z Was na pewno ma takie rzeczy, które bardzo lubi robić i ma takie, których nienawidzi robić. No i właśnie cała sztuka polega na tym, żeby tak przekuć umiejętności, aby świetnie wykonywać to, czego się bardzo nie lubi. Co więcej, istnieje nawet szansa na to, że polubimy to, czego wcześniej nienawidziliśmy. Dlaczego o tym mówię? Bo ja nienawidziłem jeździć wieczorem. Nienawidziłem jeździć w nocy. No ale pokochałem to z momentem, gdy nauczyłem się transformować myślenie. Przecież muszę gdzieś dojechać, muszę być bezpieczny i im bardziej się do tego przyłożę, tym większą będę miał satysfakcję z momentu, gdy przyjadę na miejsce. No i właśnie chciałbym, żeby było tak u Was. Nie tylko u dzieci, ale również i dorosłych. Żeby każda chwila, każdy moment ten, który jest w Waszym życiu, żeby to był dla Was osobiście powód do dumy. Absolutnie nie rozpatrujcie tego w ten sposób, że ktoś Was musi zmuszać do czegoś, bo wtedy ta satysfakcja nie jest taka wielka. Ja wolę osiągnąć troszeczkę mniej albo nic nie osiągnąć, a wiedzieć o tym, że dałem z siebie maksa. I to jest właśnie najpiękniejsze, że każda tego typu działalność właśnie w stronę samozadowolenia będzie powodowała to, że nie będziemy mieli do siebie o nic pretensji. Dlaczego nałożyłem na siebie koszulkę z reprezentacji Polski? Bo był taki moment, gdzie ta jedenastka też odgrywała w życiu moim kluczową rolę. I chciałem ją Wam pokazać. To nie są koszulki z czasu moich reprezentacyjnych występów, ale są to koszulki, które mam okazję mieć na sobie jako właśnie ten 97-krotny reprezentant Polski. I często wykorzystuję je podczas spotkań z Wami, dając Wam również odrobinę wiary w samego siebie i w to wszystko, co robicie. Pamiętajcie, że ta technika małych kroczków, o których wspominałem w poprzednim naszym spotkaniu. To jest właśnie coś takiego, do czego dążymy. A jeżeli już jesteśmy na górze, zawsze będziemy z tego tytułu zadowoleni. Bądźcie zadowoleni i czujcie satysfakcję z każdego dnia, z każdej minuty i z każdej chwili waszego życia, bo to jest wasze życie i to wy powinniście wypełniać je jak najpiękniejszymi rzeczami, które możecie sami do niego wnieść. Mówiąc o satysfakcji, przypomina mi się moja babcia Hela. Przypomina mi się moment, w którym wiązała mi buty, aż w końcu powiedziała: nie, Marcin, teraz zabierzesz się za to sam. Powiem wam, że ryczałem jak dziecko, no bo byłem przecież dzieckiem, więc możecie sobie wyobrazić, jaki skowyt był w domu. No ale babcia była nieugięta. Męczyłem się z tymi sznurówkami kilka godzin, aż w końcu babcia dopięła swego. Szkoda i naprawdę bardzo żałuję, że wtedy nie można było zrobić zdjęcia, bo banan, który miałem na twarzy, na pewno rozbawiłby niejedną osobę. I to był właśnie jeden z takich pierwszych momentów w moim życiu, w którym poczułem satysfakcję z tego, co robię. Jeżeli dochodziło do innych wydarzeń, również starałem się, aby spełniać swoje oczekiwania i oczekiwania tych, którzy na mnie liczą. Oczywiście tych, których kocham i tych, których mogłem obdarzyć swoim zaufaniem, bo tutaj też jest dość ważna rzecz, żeby nie wierzyć tym wszystkim, którzy są dookoła nas, tylko naprawdę przekonać się bardzo mocno do ludzi. Czy mamy na to jakąś złotą receptę, aby wiecznie być zadowolonym? Na pewno nie. I tutaj nie musimy w żaden sposób podchodzić dziwnie do tematu, bo przecież mamy możliwość wyboru i z pewnych rzeczy nie musimy być zadowoleni. Natomiast jeżeli mówimy o satysfakcji, zawsze, ale to zawsze będziemy traktowali tych, którzy powiedzą nam dobre słowo lepiej niż tych, którzy będą nas krytykować. Są oczywiście nieliczni, którzy odbierają krytykę w sposób konstruktywny i to też jest fajna cecha, gdy możemy przeanalizować to wszystko, co zrobiliśmy źle. Ale satysfakcję w głównej mierze opieramy na tych działaniach, które są pozytywne. No sami odpowiedzcie na pytanie, kto z was nie lubi być chwalony? Kto z was nie lubi dostawać dyplomów? Kto z was nie chciałby się pokazać z medalem? Kto z was nie chciałby być widoczny na zdjęciach? A najlepiej w grupie swojego ukochanego zespołu, z którym wylewacie siódme poty na parkietach czy w innych boiskach.
Jeżeli możemy powiedzieć o czymś, że coś sprawia nam satysfakcję, nie możemy zapomnieć o takich rzeczach, które są dowodem tego, co fajnie robimy. Zobaczcie, mam tutaj masę różnych pamiątek z różnych stron Polski, po różnych spotkaniach, które miałem okazję poprowadzić. To jest oczywiście tylko i wyłącznie ich część, ale zobaczcie, jaką wielką frajdę może sprawić komuś stworzenie czegoś, co jest podziękowaniami. Czegoś, co jest tak wyjątkowe, że łezka się czasem wokół zakręci. Tego typu rzeczy, chociażby takie jak to. To są takie pamiątki, które dla mnie są mega ważne i podkreślają, że ta frajda z tego, co robimy, może być cały czas. Zobaczcie, są piękne chwile z tą satysfakcją związane. I tego Wam bardzo, bardzo mocno i gorąco życzę, żebyście nierozerwalnie powiązali swoje życie ze spełnianiem tego wszystkiego, co sprawia Wam przyjemność, a wtedy o satysfakcję możecie być spokojni. Duża buźka dla Was, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ciao!